Dzisiaj czwartek, dzień nagród. Dzień nagród zawsze jest ciekawy, bo otwieramy paczki i patrzymy, co się dzieje z rynkiem, a dzisiaj z rynkiem zadziało się bardzo, bardzo dużo. Cześć wszystkim, tu ATodds, witam w kolejnym odcinku Drogi do 195. Dzisiaj czwartek, otwieramy nagrody, popatrzymy, co się zadziało z rynkiem, jak zareagował rynek na zwiększoną podaż i co się będzie działo dalej z rynkiem w kolejnych dniach. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, pamiętaj, żeby zostawić subskrypcję, kliknąć dzwoneczek i koniecznie zostaw łapkę w górę. Napisz też w komentarzach, jak tobie poszły dzisiaj nagrody, co wybrałeś, czy wybrałeś paczki, czy monety, czy paczki niewymienne i co w nich znalazłeś. Nagrody za Division Rivals, let's go. Dograliśmy do rangi pierwszej w Division 3, także te nagrody nie będą jakieś strasznie złe. Mam nadzieję, przynajmniej. Graliśmy większość meczów takim oto składem. Wybieramy paczki tradable oczywiście. Untradable na tym etapie FIFA nie warto. Alternatywą całkiem niezłą są monety, 70 tysięcy monet, ale ja lubię paczki. Lubię liczyć na szczęście, więc biorę paczki. 70 tysięcy to jest całkiem sporo monet. Miejmy nadzieję, że paczki... Oh yeah, dostaliśmy się do FUT Champsów już. Wspaniale, wspaniała wiadomość. Miejmy nadzieję, że paczki okażą się dobrym wyborem. Dostaliśmy dwa Rare Mega Packi i jeden Rare Electrum Players Pack. Zaczniemy od Rare Electrum Players Pack. 12 kart, 6 zł, wszystkie błyszczące. Come on, EA. Jakiś walkoucik będzie? Nie, nie będzie tu walkoutu. Brazylia, LB. Marcelo, chyba nie najgorzej. Mogło być lepiej oczywiście. Zobaczmy, co jeszcze w środku będzie się działo. Richarlison! Wow! Nie najgorzej. 30 parę tysięcy za Richarlisona i za Marcelo grosze. Ansu Fati złoty, który też nie jest dużo warty, bo jeszcze niedawno miał informa, ale Richarlison to jest bardzo dobra wiadomość, to jest super wiadomość. Pellegriniego sobie zdiscardujemy. Pierwsza paczka, nie najgorzej. Teraz Rare Mega Pack. Tutaj liczymy na coś więcej. Tu będzie, tak, tu będzie walkout, come on, come on, coś dobrego. Please, please, please. Niemiec, CB. No.
Halstenberg, Inform, ale tam jeszcze coś może być ciekawego. Co my tu jeszcze mamy? Alan, 75 tysięcy. Wow, naprawdę nieźle. Teraz te paczki to jednak był bardzo dobry wybór. I jeszcze Hunter, świetnie. Gabriel Paulista, Volant, Rabiot. Nie najgorzej, powiem nie najgorzej. Naprawdę nieźle. Alan jest super. Halstenberg na razie pewnie nie jest dużo warty. Docelowo może coś. I ostatnia paczka. I tak już jestem bardzo zadowolony, ale może ta ostatnia paczka jeszcze coś da? Czy tu będzie walkout? Czy tu będzie walkout? Nie, tu nie będzie walkoutu, ale to nie znaczy, że tu nie może być nic dobrego jeszcze na tym etapie FIFA. O, Hiszpania. TM. Lorente? Koke. To wolałbym Lorente. 8-5, tak nieźle. Jeszcze może być coś ciekawego. Jeszcze może być Ben Yedder w środku, prawda? Nie, jest Trippier, jest Reguilon, Babu. O, i UCL. Dest, spoko. Resztę zostawię sobie w klubie, no bo why not? Kotwica też się przyda. Całkiem ładny strój ten Lazio. I Trap. Ostatnia paczka, stosunkowo najgorsza. Ale ogólnie nagrody mocno na plus. No a nagrody zawsze wpływają na rynek i to zawsze wpływają na rynek. Zazwyczaj pozytywnie. To, co się zadziało dzisiaj z rynkiem, jest dosyć nietypową sytuacją. Pierwszy raz od bardzo dawna obserwowaną przeze mnie przynajmniej. Rynek po nagrodach zleciał i to bardzo mocno, na niektórych kartach dosyć boleśnie. I można powiedzieć, że można się było tego spodziewać. Niby człowiek wiedział, ale jednak jakoś tam się łudził, że standardowo nagrody podniosą ceny graczy, tak jak to zazwyczaj bywa. Jednak wizja jutrzejszej premiery gry, jutrzejszej promocji Ones to Watch, jeszcze na dodatek dzisiaj po południu ważnych meczy, czyli kolejnej dużej dawki podaży, bo jeżeli dzisiaj będą ważne mecze, to są 4 paczki, 5 paczek, które każdy praktycznie w grze otworzy. Później jest premiera, gdzie cała masa ludzi, która kupiła standardową edycję FIFA, dostanie do niej dostęp, otworzy swoje paczki powitalne. To jest kolejna porcja podaży. I później dostaniemy wieczorem jutro promocję Ones to Watch, gdzie z tego, co się orientowałem, to bardzo, bardzo dużo graczy czeka ze swoimi FIFA Pointami i ze swoimi paczkami, żeby otworzyć je właśnie jutro o 19, jak już będzie można trafić Ones to Watchów. To wszystko powoduje, że jest panika na rynku i jest wyraźnie wystraszony rynek. Prawie nikt nie kupuje niczego. Jest naprawdę ciężko coś sprzedać za sensowną kasę. No i to oczywiście wywołało ogromne spadki na niektórych kartach. Nie wszystkich oczywiście. Karty, które można było przewidzieć, że się dobrze zachowają, zachowały się tak nie najgorzej.
Całkiem, całkiem nie najgorzej. Ja o czym tu mówię? Mówię o tym, że wszystkie karty, o których wielokrotnie mówiłem, żeby uważać i w nie nie inwestować, czyli karty, które są w miarę niskie, mniej pożądane, nie aż tak popularne, zwłaszcza niższe ratingiem, przez co były często wyciągane, a popyt nie zdążył nadążyć za tak dużą podażą, no bardzo mocno pospadały. Tu widzimy spadki typu Alexandre Lacazette 35% w dół, Willian też 33%, Bailey, Quincy Promes, który wielokrotnie słyszałem, że ludzie uważali, że 10 tysięcy za tą kartę to jest za mało, no teraz kosztuje już 3. Takie spadki naprawdę zabolały bardzo mocno wszystkich, którzy próbowali na nich zarobić. Karty w granicach między 10 a 20 tysięcy też spadły, nie aż tak boleśnie, ale delikatnie w dół. No i karty te takie naprawdę drogie i dobre, mimo wszystko albo zachowały swoją cenę, albo zaliczyły jakieś drobne wzrosty. Tutaj mówię o jakimś Ousmanie Dembele, czy Lukasie, czy coś, to wszystkie tego typu karty, no w związku z tym, że ich tak łatwo nie jest trafić w paczkach, no to w miarę zachowały swoje ceny, więc wszyscy, którzy inwestowali w tego typu droższe karty, są pewnie w miarę zadowoleni. Wszyscy, którzy inwestowali w karty tańsze, no współczuję. Ja osobiście, zgodnie z tym, co planowałem, w miarę się wyzbyłem swoich kart dzisiaj w ciągu dnia. Nie były to rewelacyjne sprzedaże, na niektórych kartach byłem na zero albo na delikatny minus, jak Alaba, wczoraj kupowany na streamie. Na niektórych kartach oczywiście dużo do przodu, jak Havertz, który był kupiony jeszcze jak był Extinct przy 85 tysiącach, Lenglety, jakieś tam minimalne zyski. Kilka kart próbowałem dzisiaj flipnąć, nie wyszło to najlepiej, bo nawet taki Sancho dosyć mocno ucierpiał po nagrodach. Kilka kart na delikatny plus, nie ma czym się za bardzo chwalić. Ogólnie spieniężyliśmy całkiem sporo kart. Obecnie dysponuję w miarę zadowalającym budżetem i to biorąc pod uwagę, że mam jeszcze cały czas do sprzedania Haalanda, jakiegoś Theo Hernandeza, to nie jest nic nadzwyczajnego, ale cały czas jakieś tam karty jeszcze trzymamy. No i mamy jeszcze Wijnalduma i dzisiaj zaopatrzyłem się w 4 Ben Yedderów. Mam jeszcze jednego Klostermana, którego trzymam, więc potencjalnie jakbym wszystko spieniężył, pewnie byłoby tego trochę ponad 1 200 000, tak sądzę, może nawet 1 300 000. Liczę na to, że Ben Yedderowi podniosą widełki tak samo jak podnieśli ostatnio widełki tuż przed premierą wersji mistrzowskiej. Liczę, że to samo się zadzieje dzisiaj i uda się już dzisiaj Ben Yeddera sprzedać po zawyżonej stawce. Jeżeli nie, to trudno, zobaczę, zastanowię się, czy nie sprzedać go wtedy z delikatną stratą. 30 tysięcy minus podatek. Zobaczymy, potrzymamy chwilę, mamy kasę na to, żeby obracać. Jutro z kolei będzie bardzo, bardzo ciekawy dzień. Jutro zapowiada się Że może się dziać bardzo dużo na rynku, dużo nowych graczy, dużo nowych paczek otwieranych, dużo nowej podaży, ale też dużo nowego popytu. Zobaczymy, co tym razem zwycięży, czy rynek pójdzie w górę od razu, czy nie. Na pewno można się spodziewać dołka koło 19. Na niektórych kartach pewnie dołka już permanentnego. Tak jak mówię, te karty, które dzisiaj zaliczyły spadki, jutro zostaną dobite najpewniej. Z tych kart bym uciekał i uważał, żeby ich nie trzymać za długo. Karty, które się dzisiaj utrzymały na zero, myślę, że jutro powinny zaliczyć drobny dołek, a później szybko w miarę odbić. No a karty, które dzisiaj urosły, myślę, że jutro wieczorem zaliczą naprawdę, naprawdę wzrosty. Ostatni taki dzwonek na wyprzedanie tych niskich kart to pewnie będzie ten weekend i na to bym zwrócił uwagę, w związku z tym, że następne wideo będę publikował pewnie w sobotę albo w niedzielę, jeszcze nie wiem, kiedy się uda, no to wtedy wrócę do tego tematu, co zrobić dalej. Na dzisiaj ja staram się budżet swój optymalizować pod kątem krótkiego obrotu, nie myślę tu o długoterminowych inwestycjach. Być może gdzieś tam w poniedziałek pomyślimy o jakichś szybszych inwestycjach na potencjalnie już pod kątem czwartkowych nagród następnych. Następne nagrody powinny już zadziałać normalnie, czyli podnieść bardzo mocno rynek, bo ludzie mimo wszystko w czwartek już będą budować drużyny na FUT Champsy, które zaczną się w przyszły piątek. Dzisiaj zapraszam jeszcze na streama o 22 Twitch TV/ATodds. Zapraszam też do zostawienia subskrypcji, kliknięcia dzwoneczka i do oglądania kolejnych odcinków. Jeżeli jeszcze nie oglądaliście poprzednich, to zapraszam, tam się też dużo działo. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia następnym razem. Cześć!